Witam, ja jestem kamerzysta. W dzisiejszym odcinku mój brat, który stoi za kamerą, będzie grał w G T A pięć i robił misję. Już mogę sobie zacząć, już mogę wejść sobie w tą misję. No i tak będzie zaczął. Dobra, kamerzysta, daj kamerę, lecimy nagrywał. To jest mój brat, mój brat się ujawnił.
Tak, tak.
Ja się nigdy nie ujawnię, bo jestem kamerzystą. Ujawnię się, jak na moim kanale wbije trzy miliony sub subskrybentów.
Tylko... A ta będzie mi synek dzwonił.
Hey, Jim. I'm going for a drink.
Właśnie.
Dad?
Ale musisz więcej gadać.
I mean, our boat going down the Western Highway.
No jak widzicie teraz właśnie jedziemy moim właśnie autem.
It's been stolen. What? The yacht's been stolen? I, I was trying to sell it.
Autem Amandy, czyli mojej żony.
I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it.
Czekajcie, tylko na niego poczekam, Franklin.
They just want to take it.
Na Franklina musi, musisz poczekać.
You're in.
I jedziemy na misję.
Mój brat teraz robi właśnie misję, która jak się nazywa?
For my...
Nie wiem, ale wie, ale trzeba łajbę uratować Michaela.
Alrighty. Change of plan. My darling boy is in trouble.
Właśnie trzeba uratować łajbę, ja sobie maskę mogę ściągnąć, bo tak mnie w sumie nie widzicie, nie?
Hey, I'll help you out. Lesson number one. Don't ever have kids.
Tak.
W sumie tylko ty mnie widzisz, teraz bez maski możesz mnie widzieć.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't. Shit, motherfuckers would be lucky to sit in the bathtub. Shit, things that...
Może tylko jeden.
Ale zapomniałem dodać, jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz zostaw czerwony przycisk subskrybuj.
Oh, well, shit. Apologizing self-deprecation.
Czerwony, taki czerwony przycisk subskrybuj, tam na dole, żebyś na bieżąco, daj łapkę w górę i będziesz na bieżąco.
I know it well. Yeah, man, shit, where the Little shit's been hijacked. Somewhere on the Western Highway. Man, worried?
A odcinki na tym kanale będą się pojawiały co drugi dzień, więc widzimy się.
About my boat? Yeah, I am. You can always buy another boat.
My to nagrywamy w sobotę, więc ten odcinek leci w sobotę.
Ain't on my account of that. Man, you can always get credit for it. But have you come repo?
Czyli dzisiaj to jeszcze leci?
No, thank you. All right, homie. I ain't your homie.
Nie. Dzisiaj wleci inny odcinek.
I'm someone you want to impress.
Ten odcinek, który teraz nagrywamy, będzie... Ee,
No widzicie, już jestem na miejscu.
będzie teraz...
Oj, zapomniałem.
Ten odcinek, który teraz nagrywamy, będzie właśnie w...
Oczywiście mogę jeszcze powtórzyć tą misję, więc...
Your boat's in a fucking hurry, man. Yeah, well,
Ten odcinek, który teraz będzie, który teraz nagrywamy, będzie prawdopodobnie w poniedziałek.
that's what I'm about to do. I'm gonna get you and you're gonna go board that thing. All right, man. Shit.
Będziemy jeszcze nagrywać jeden odcinek, którym ja będę grał sobie.
They give you shit.
Będę sobie nagrywał potem Minecrafta odcinek, ale to, ale to potem zobaczycie ktoś.
All that's cool, man. One hand and driving with the other.
A ten Minecrafta się odcinek pojawi w środę.
I like fall in fucking traffic.
Czyli te odcinki będą się pojawiały w poniedziałek, środę oraz w piątek o godzinie.
Hey, man, you gonna need to buy
Różnie to będzie, zależy kiedy.
Franklin skacz.
Ogólnie poniedziałek, środa, piątek o godzinie siedem, o godzinie nie wiadomo której.
Widzicie, teraz właśnie pokażę wam, jak się robi w ogóle misję.
I może jeszcze, o godz- jeszcze w, co najwyżej w niedzielę, ale w niedzielę nie obiecuję, czasami w niedzielę możesz się pokazać.
Come on, come on, come on, come on.
Ale tak myślę, że po około południa ten odcinek wrzucimy, nie? Kamerzysta.
No teraz go nie dogonię, bo wypadłem z drogi.
Oh, get that fucking
Myślisz?
No nie, nie wiem jeszcze.
crappy engine.
No dogonisz go, patrz. Nie. Dogonisz go.
No, no, jeszcze raz muszę rozpocząć misję.
Mi się nie
Musiałbyś się zawracać. I jeszcze raz, nie?
Dobra. Mi się nie uda, niestety.
Dobra, robimy cięcie i widzimy się zaraz. Dobra, widzimy się po cięciu. To było dla was sekunda, tak naprawdę sekunda, nawet milisekunda. Dla nas to było minuta.
We'll catch 'em. We got a plan?
Minuta, dwie czekania, nie, kamerzysta?
No.
Close.
No. W sumie ja teraz jestem kamerzystą.
The other boy. Falling in traffic point.
Ja jestem taki pełnoprawnym. Ka- mój brat to jest mój kamerzysta, ja jestem pełnoprawnym kamerzystą.
Oh yeah, man, fine.
Ja teraz robię misję, jak widzicie.
You thought of everything, right?
Dobrze mi też bardziej
Jeśli chcecie więcej odcinków z G T A, zostawicie łapki w górę.
The old man.
O kurde, żeby on mi teraz nie spadł!
Hey, steady, man. I'm not up here for...
No, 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 no. Zwolnijmy. O!
No, po prostu robię cięcie i widzimy się jak już, jak, jak już, jak już to wszystko się będzie działo bardziej, dobra? Dobra, kamerzysta, robimy cięcie.
Ciekawe. Tak.
Dobra, jesteśmy już po cięciu. Teraz oni się tutaj zrzucają.
Już ciekawie. Tylko jeszcze na razie jadę, ale za chwilę będę strzelał.
Oni się już tutaj zrzucają, patrzcie, robię zooma wam. Super zooma robię.
O, ale go pocisłem teraz.
Teraz muszę zrobić takie bardziej zooma, troszeczkę zrobię, o.
Ja teraz będę strzelał, jak widzicie. Już mogę w ogóle strzelać, ale wiem, że poczekamy. Pomóż Franklinowi. O, właśnie już pomogłem. Tylko pojadę do niego. Tylko pojadę do niego.
Musisz to ścigać.
Wiem. Tylko, tylko rozpędzaj się, Michael. Mike, Mikey, Mikey, Mikey.
Michael De Santa.
Michael De Santa, De Santa, De Santa!
Okay, now go.
De Santa!
De Santa!
Wait, you're the guy from the dealership. Yeah, it's a long story, bro.
Michael De Santa.
Jimmy! Oh, shit! Kid, watch out for the boom!
No? Auto już mi się trochę dymi.
No, widzę.
Ah, this is gonna...
Ojciec! No kurde, auto!
Oj. <laughs> Głupio ciężarówka.
Hold on, Jimmy!
Po prostu strzelę, bo...
Ło.
I'll get under you.
Jest już takie trzęsienie mi się ostatnio ręce. Co? Jaki bug?
No wiem. Trochę tak, ale przynajmniej się udało.
Dobra, widzimy się jak już, jak już Franklin będzie ten przylatywał do auta. Po, dwóch, po dwusekundowym cięciu dla nas, dla was jedno, dla nas pięć sekundowym.
Uratuj Franklina!
Hey, close!
Nie, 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 bo to już koniec, to już koniec, skakuj! Nie będę już go gonił, bo to i tak za chwilę będę to i tak zawracał, więc to jest już koniec tej misji. Tylko dojadę i naprawię auto Franklinem i... No dokładnie, to bym, teraz bym zawracał. Więc nie ma sensu, więc no.
Hold it together!
Więc zrobię za chwilę wrót, tylko coś do czasu dojadę.
Hey, just a thing. You still got a son?
Bo nie będzie tak.
Dobra, widzimy się już po prostu u mechanika.
Dog, you drivers there?
Żeby wam, żebym was nie zanudzać. Dobra, widzimy się, widzimy się za chwilę, żeby was po prostu nie zanudzać.
Thing. Please stop doing that. Listen,
Bo to po prostu będzie nudne, jak po prostu będzie jechał po tej drodze i będziemy jechać długo, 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 długo,
I'm not going to lie.
No.
nie? Kamerzysta?
No.
Shit, that I'm your.
No, więc widzimy się zaraz.
How does this?
No i za chwilę.
Dobra, mordy, już jesteśmy po cięciu, to było dla nas pięć minut, jak nie więcej jechania. Jesteśmy tak jak...
W ogóle sobie to oznaczę. A?
Jesteśmy przy mechaniku, tak jak widzicie, to jest mechanik samochodowy.
For a second, I thought mad about that race.
To jest za darmo dziwo wszystko, nie?
No podaję, bo on tak jakby on, Michael mi zrobił za darmo wszystko. Takie.
Widzicie?
A dzisiaj już piękne auto.
Jeszcze trzy minuty i będzie...
You home now.
Ale patrzcie, teraz już szybko jeździ, bo go naprawiłem wtedy, poszła mi chłodnica chyba.
Right? Yeah, Frankie. Or the credit fraud guy. The home invader. You know what? Call me what you like.
Prawdopodobnie chłodnica ci poszła.
No.
No, I, I mean, Sure, Jimmy, ain't it?
Ale jak widzicie, teraz szybko jadę, bo wtedy właśnie robiłem wolno, nie?
Or James. Jimmy. Well, it's just like,
Jechałem.
No, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
Strasznie wolno.
So, uh, what's the deal, man?
Tak, zawsze tak sobie robię krócik.
Huh?
Bo ci chłodnica poszła i dlatego
You and my old man, I see you at the dealership.
No.
tak wolno.
Someone steals my whip, and Poppy's all like, he's been down there to talk to you guys.
Zresztą tak też prawda. Myślałem, że chłodnica poszła w samochód w tym Peugeocie, nie?
Pops did more than talk.
No.
What'd he do?
Myślałem, że też chłodnica mu poszła.
If he ain't yet, I ain't gonna tell you. But I lost my fucking job, and I thought maybe he can help me
Ale to jest już nasza do
To niech jebane
find it.
naszego ojca.
miasto i wszędzie.
My dad is
Bo my razem tak naprawdę mieszkaliśmy.
like, he's only marketable
My jesteśmy braćmi.
No bo my jesteśmy jednak braćmi jednak, nie?
and daytime drinking. Man, look, I don't know, homie.
Ale niestety, ale powiem wam, zostawcie z, z, lepiej siedźcie w domu, bo jak bo jest koronawirus.
He seems okay to me. Shit, he saved your ass. You saved my ass. Nah, nah, man. Well, well, maybe we could together, you know.
Lepiej.
Cicho, cicho, nie mów tego.
We couldn't do separate.
Bo, bo mi zdejmą film za to.
Come out of the house, that's cool by me.
Bo mi film za to zdejmą.
Look, I'm
Okej.
Jak będziesz mówił...
sorry my dad lost you your job.
No dobra.
Pip.
Tough. I mean,
Jak będziesz mówił, wiesz co, nie?
No wiem.
I'm employmentally challenged at the moment.
Będzie musiała tam pójść cenzura.
Oh, you got fired, dude.
Albo po prostu to...
That's rough.
Nie, no po prostu zostawię to.
Such.
Ale po prostu napisz... Kto nap...
I've been there, homie. You been putting resumes out
O, wiem! Kto napisze hashtag zosta... Kto napisze hashtag zostań w domu, pierwszy to zostanie ode mnie serduszka.
Had a job. It feels like hard work, right?
Już jesteśmy przy domu.
Things kind of disappear. Hey, you play Righteous?
To nie było długo, nie?
Nie.
Jechałem tak długo.
Slaughter? Nah.
Dobra, widzimy się po prostu jak już... Jak już, jak już skończy, jak już, jak już będzie ten. Jak już ten mój brat już skończy tą misję całkowicie. Więc elo. Oczywiście ukończono Ojciec i syn. To jest nazwa misji, tak?
Tak.
Ojciec, syn, błyskawiczny chwyt, ani dreśnięci.
Teraz, jak chcecie, to mogę pojechać do misji Franklina. Tam się dużo dzieje, strzelam do...
Ale kaser też jest dziesięć minut prawie.
Wiem.
Już nie możesz, już nie zdążysz. Po prostu sobie pojeździ po mieście. W następnym odcinku G T A sobie pojeździsz, dobra?
No dobra.
No, zrobisz kolejne misje.
No dobra.
Bo jest jeszcze parę sekund.
Jak widzicie, jest...
Jeszcze chwilę i... Właśnie to jest super moc Franklina. Widzicie?
To może nie zbyt...
O. I tym akcentem trzymaj kamerzysta.
Dalej pan.
Właśnie tym akcentem. Właśnie tym akcentem kończymy ten film. Jeśli dotrwałeś do końca, to oczywiście to łapkę w górę, taki czerwony przycisk subskrybuj. Jak ten naciśnij tam na dole, żebyś film na bieżąco. I zapraszam was na następny film już w poniedziałek. I pa pa!